Ten duch maszkaron będzie mi się śnił po nocach.
Mnie też.
Tu jest tak samo strasznie jak w tym filmie. Te okropniaste cienie.
Boisz się cieni, kudłaty?
Ja się niczego nie boję. Oprócz rzeczy, których się boję.
Gdzie ty widzisz te cienie?
To tylko ciemna uliczka.
No już, złaźcie na dół, to tylko mały pudel.
Hej, jest rozkoszny.
O, patrzcie, jaką ma dziwną obrożę.
Rany, prawdziwe brylanty.
Ta obroża jest warta majątek.
Musimy znaleźć jego właściciela.
Dziwne, kto mógł zgubić psa z brylantową obrożą?
Ktoś, kto ma sporo brylantów.
Ej, na obroży jest jakiś napis. To na pewno adres.
Więc wiemy, gdzie mieszka.
No to w drogę.